No i ciąg dalszy właśnie. Konsjer coś chciał. Generalnie oni zawsze pytają, czy wszystko jest ok. Jeżeli przejdziesz i nie jesteś uśmiechnięty, to cię nie wypuszczą, dopóki nie powiesz, że jest wszystko ok i się nie uśmiechniesz. A jak to gość mówi, no są tu, tutaj po to, żeby tobie było dobrze. Tu masz się tu o nic nie martwić.
Tam się robi rezerwację stolików.
A tak, tam się robi też, no generalnie, no czego się nie potrzebuje, to się tam idzie i, no i są od tego, żeby to załatwić wszystko. No i tutaj już jesteśmy bliżej oceanu, więc zaczyna tak bardziej wiać.
Tam masz śmietnik.
Mm.
A myśmy...
Idziemy, idziemy, idziemy. Chyba już szóstą czy siódmą minutę. Dochodzimy do, nie wiem jak to nazwać, kładki, zadaszenia, które prowadzi do naszego pokoju.
Do naszego pokoju.
Mamy jeden z ostatnich budynków, jeśli chodzi o linię zabudowy względem wody. Ponieważ nam to jest tam trochę bardziej w głąb, ale jak się policzy, jak on jest daleko do wody, no to tu już widać, się zaczynają baseny i woda. Jeszcze pójdziemy do wody aż, dobra?
Tam jest ocean.
To chodź, nas pokażemy ocean.
Ja nie chcę do oceanu.
Tak. Tutaj są baseny. My dzisiaj rano poszliśmy, zarezerwowaliśmy sobie miejsce pośrodku wysepki, bo tam nie wieje. Wczoraj strasznie nas wywiało, jak byliśmy bliżej wody. To jest w ogóle zastanawiające, bo może piętnaście, może dwadzieścia metrów różnicy i w jednym miejscu wieje tak, że nie idzie wysiedzieć, a w drugim miejscu nawet nie czuć, że wieje.
Jest nawet
To jest bardzo zastanawiające.
Idziemy dalej.
Ech, tutaj. Musi tu być jakieś specyficzne coś, coś musi osłaniać ten wiatr. Na pewno nie jest tak, bo wiatr wieje stamtąd, więc tu powinno wszystko nas wywiewać, ale w pewnych miejscach staniesz i nic nie czuć, a w pewnych miejscach po prostu nie da się wysiedzieć więcej niż piętnaście minut. Po palmach widać, że ciągle wieje, zresztą chyba słychać też. A tutaj są baseniki,
Pompa jakaś, czy nie wiadomo co.
pompy, tak, most. Yy, widać też, że basen jest posprzątany po wczorajszym wietrze, bo tutaj troszkę liści pływało. No generalnie ósma rano, jak tu się przyjdzie, to zasuwają panowie z siateczkami, odkurzaczami. No wiadomo, jak to w resorcie.
Pompami.
Ma być czysto. I idziemy dalej, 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 dalej. Już w tle widać wodę. Ale w międzyczasie co ważne, tam jest bar, w wodzie jest bar, tu jest bar, tam za mostkiem też jest bar, tu jest bar.
I bar na wodzie.
Tak, tak, tak.
Dwa bary na wodzie.
Więc generalnie ilość barów, o, tu widać zresztą jak ręcznikami już tak rzuca. No i tu by się dzisiaj nieprzyjemnie siedziało, no ale będą odważni, którzy będą tu siedzieć ze względu na brak innych lepszych miejsc. O. Wyszliśmy za linię drzew. No to już się zrobiło ciekawie.
To takie ostatnie miejsce, do którego można sobie dojść czystą stopą. Teraz trzeba zejść na piach. I jesteśmy na plaży. Na plaży oczywiście morze leżaków. Dużo z nich będzie zajętych za chwilę. No i wiało, był sztorm. Niosło kupę wodorostów, natomiast one już są pograbione na kubki. Za chwilę będą jechać ludzie i je zgarniać, żeby plaża była czysta. Tam już zresztą widać kawałek oczyszczonej plaży. O właśnie. No i to było na tyle. Taki mamy ośrodek. Eja!